Kilka dni temu rozmawialiśmy na temat zatrzymania polskiej rodziny przez ukraińskich kierowców. Doszło wtedy do nadinterpretacji z mojej strony, ponieważ życie napisało taki scenariusz, którego nigdy bym nie ułożył, tym bardziej oglądając film z tego incydentu. Otóż mylnie zakładałem, że to był protest ukraińskich przewoźników, blokada, z której istnienia polska policja nie zdawała sobie sprawy. Okazuje się, że do tych dantejskich scen doszło pod okiem polskich funkcjonariuszy. Kierowca samochodu osobowego, który został otoczony i lżony przez ukraińskich kierowców, co było słychać na filmie, będzie miał postawione zarzuty prokuratorskie i grozi mu kilka lat więzienia. Witam Was. Korzystając z okazji, że kierowca samochodu osobowego zgłosił się do pana Rafała Meklera z protestu polskich przewoźników, na dowód czego pokazał zdjęcia pobijanego samochodu, przeanalizujemy tę sytuację jeszcze raz. Trasa Lubin-Chełm, godzina dwudziesta druga dziesięć. Staję w korku pomiędzy Bezek Kolonia a Stołpie. Cierpliwie czekam, aż korek się rozładuje. Za kilka minut nadjeżdża policja, zarówno od strony Chełma, jak i Lubina. Okazuje się, że korek powstał przez dwa samochody ciężarowe na ukraińskich tablicach, blokujących drogę w obie strony. Notabene jeden kierowca był pod wpływem alkoholu. Jeden z samochodów to cysterna. Czyli jednak mieliśmy do czynienia z samowolną blokadą, tyle że policja jednak była na miejscu, zjawiła się po to, by udrożnić ruch. Przy okazji okazało się, że jeden z blokujących był pod wpływem, doszło do aresztowania, no i to miało rozjuszyć ukraińskich kierowców. Policja zakuwa w kajdanki kierowcę jednego z pojazdów, wsadza do radiowozu, robi się zamieszanie. Między cysterną a radiowozem biega grupa Ukraińców lub osób komunikujących się po ukraińsku. Na oko jest ich więcej niż dziesięć osób. Wspomniana grupa ludzi krzyczy, biega między tymi dwoma pojazdami. Nagle jeden z nich otwiera radiowóz i rozmawia z zatrzymanym. No i potem doszło do sytuacji, którą omawialiśmy w poprzednim materiale. W materiale, który zdecydowałem się umieścić w archiwum ze względu na nadinterpretację, jakiej dokonałem. Po prostu nie sądziłem, że tam obok może być milicja. Dlatego też, jeżeli ktoś chce sobie obejrzeć ten film, nie kojarzy tej sytuacji, no to proszę bardzo, jest taka możliwość, ale pamiętajcie o nowym kontekście. Tam obok stała policja.
Nas jednak dzisiaj będzie interesowało to, co działo się po zakończeniu tego nagrania. Musimy też wiedzieć, że kierowca twierdzi, iż dysponuje własnym nagraniem, bo przypominam, że to nagranie było zarejestrowane przez jednego z ukraińskich kierowców, a tutaj jeszcze ma się pojawić niedługo nagranie z wideorejestratora, na tyle, że póki co jest ono zabezpieczone przez milicję. I taka dygresja, bo również coraz częściej myślę o nabyciu takiego cacka, bo czasy są dziwne, tak to nazwijmy. No i pytanie dla, do użytkowników, jak to jest zasilane? To jakiś kabel dynda do zapalniczki, do, do portu U S B? Jest możliwość zamaskowania tego, czy po prostu jak ktoś ma rejestrator, który nie jest oczywiście firmowy, no to musi się pogodzić z tym, że mu tam jakieś kable dindają. Czy są sprzęty, które ładuje się na zasadzie smartfona, które posiadają swój akumulator, można zanieść do domu i potem przypiąć, żeby no, nic się po desce nie walało. Pytam się na Twitterze, każdy mnie ignoruje, to, to może chociaż <laughs> tutaj spróbuję szczęścia. No bo sami widzicie, czasy są dziwne. Tyle się mówi, tyle się mówi o, o prywatności, ale no, no właśnie, czasy są takie, że trzeba samemu się nagrywać. Nie było czasu na zastanawianie się. Bezpieczeństwo mojej rodziny było zagrożone. Ruszyłem, uciekłem, uwolniłem nas, zwał jak zwał. Zadbałem o bezpieczeństwo mojej rodziny. W międzyczasie, przed ruszeniem, żona zadzwoniła na numer alarmowy i zgłosiła, że grupa Ukraińców zaatakowała nas, otoczyli nas, boimy się. No i tutaj mamy konkret. Jest połączenie z numerem alarmowym, jest zawiadomienie o niebezpieczeństwie. Tylko że to jest dziwna sytuacja, no bo policja miała stać obok. Na, na końcu filmu, kiedy kierowca decyduje się uciec, decyduje ruszyć, ukraińscy kierowcy również krzyczą, żeby dzwonić na policję, jak podobno przed chwilą chodzili do radiowozu, chodzili w tej we w te, nawet mieli otwierać drzwi od radiowozu, prawda? Za kilka kilometrów przed Stołpiem zauważyliśmy stojący radiowóz. Zjechaliśmy, żeby zrelacjonować, co się stało i zgłosić napaść. Usłyszeliśmy jedynie, że ten patrol nie może się stąd ruszyć, że takie sytuacje dzieją się tu codziennie, że musimy jechać na komendę. No i kolejny konkret, rozmowa z policjantami, a przynajmniej samodzielne, dobrowolne zjechanie na pobocze, co musiał zarejestrować wideorejestrator i zapewne gdzieś tam został nagrany radiowóz. To jest ważne, bo chyba zaczynacie się domyślać, że chodzi tutaj o ucieczkę z miejsca wypadku. Ruszyliśmy w stronę Chełma, ale już po kilku minutach zauważyliśmy jadący za nami radiowóz na bombach, świecący nam długimi. Zatrzymałem się. Policjant podchodzący do samochodu, żeby mnie wylegitymować, pierwsze co zapytał to, dlaczego uciekł pan z miejsca zdarzenia? Potrącił pan grupę osób, nie udzielając im pomocy. No i potem już kierowca Bez rodziny, bo to się zrobiła północ, wrócił na miejsce incydentu wraz z milicjantami. Policjant poprosił o wskazanie jednego sprawcy, który zdemolował samochód. Zgodnie z prawdą odpowiedziałem, że to nie był jeden sprawca, tylko napadła mnie grupa. Wpisał więc, że kierowca nie jest w stanie wskazać konkretnej osoby. Policjanci nie chcieli mnie wysłuchać, ciągle mówili tylko, że zachowanie było karygodne i poniosę jego konsekwencje. Na pytanie, co miałem zrobić, policjant odpowiada wysiąść z samochodu i podejść do radiowozu, który stał niedaleko, albo na pewno nie ruszać. Widzicie chyba Państwo sami, jak absurdalnie to brzmi.
To widzicie, jacy to ludzie są.
Sytuacja bardzo niejednoznaczna. Bezapelacyjnie po obejrzeniu tego filmu każdy przyzna, że to były minuty grozy. Owszem, skończyły się tylko, tylko na lżeniu, tylko na oklepaniu samochodu, chociaż zostały zarejestrowane groźby karalne, a to myślę, że dużo zmienia. Co innego, gdyby ci ludzie próbowali wyciągnąć rodzinę z samochodu. Co innego, gdyby policji nie było na miejscu, tak jak pierwotnie zakładałem. No ale to, co proponuje policjant, no też jest odklejone od rzeczywistości. No nikt normalny do tych ludzi nie wyjdzie, chyba że jest jakimś nabuzowanym karkiem, żeby ich wyjaśniać i jeszcze potem podejść do policjantów. Wolne podjechanie do radiowozu, tak żeby nikogo nie uszkodzić. Oni ci, oni, ludzie cię, cię lżą, oklepują ci samochód, a ty musisz wolniutko podjechać, żeby nikogo nie uszkodzić. Tak to już jest u nas w tolerancyjnej Europie. No, no, groziłoby to uszkodzeniem karoserii, ale z drugiej strony ucieczka, zdecydowanie się na szybkie ruszenie, no też uszkodziło samochód, przede wszystkim uszkodziło ukraińskiego kierowcę, czy tam nawet kilku. Trąbić, żeby jaśnie pan milicjant przyszedł, no kurde, było chyba na tyle głośno z tego, co słyszeliśmy, że policjant sam z siebie powinien zareagować, bo to właśnie o to chodzi. Nie byłoby tej sytuacji, gdyby policja stanęła na wysokości zadania i zabezpieczyła to miejsce. Ja to powtórzę, to była bardzo trudna sytuacja i nie sztuką jest komentować to po czasie, wyciągać wnioski, mówić, co zrobiono źle. To się działo wtedy. Czas się dłużył, a może przyspieszał. Nie wiemy, co ci ludzie, co ci ludzie czuli. Jednak nie, nie, nie czarujmy się. Do incydentu by nie doszło, jeżeli milicjanci zabezpieczyliby należycie teren. Przecież to była droga krajowa.
No ludzie, no jak to jest, że pozwolono by dziesiątki ludzi, a nawet kilkunastu osobników, czy kilku, czy, czy jeden, czy dwóch, szwendali się koło radiowozu na, na środku drogi, prawda? No jak to tak można? Ja już pomijam to skandaliczne i głośne zachowanie, bo kto oglądał film, ten wie. Tak więc no, straszenie kierowcy może, może, może być dlatego, bo do milicjantów doszło, że oni są współwinni. No niestety, w nowej normalności dochodzi do sytuacji, w których jesteśmy czasem pozostawieni samym sobie, chociaż pozornie blisko jest urzędnik, a trzeba dokonać wyborów, z których okazuje się, że każdy jest zły. A wystarczyło tak niewiele. Przyjść kilka, kilkanaście metrów, zabezpieczyć teren, powiedzieć panom, żeby się rozeszli, bo pojadą razem z kolegą na komendę i koniec sprawy. Nie? No i dobrze, czekamy na nagranie z wideorejestratora i zobaczymy, czy coś to wniesie. Też może będzie jakiś, jakaś informacja, prawda, jak, jak prokurator zadziałał. No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie, czy coś Was nie ominęło, czy zainteresowałby Was starszy film. No i odsyłam na kanał z giereczkami. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest realnym wsparciem. Najważniejsze, że jesteście. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.